A ile czasu już masz szkołę? Bo to zaraz po zakończeniu You Can Dance otworzyłeś szkołę.
3,5 roku, prawie 4 lata, tak, na Rubinkowie.
Rubinkowo.
Tam prowadzę zajęcia z dzieciakami, młodzieżą. Oczywiście tutaj mógłbym polemizować odłącznie tego, czy to jest prestiżowa szkoła, czy nie. Chciałem zrobić na początku coś takiego, każdy ma takie marzenia, zrobić wielką, elitarną szkołę i tak dalej. Ale jestem taką jakby jednoosobową instytucją. Jeżeli mnie nie ma na zajęciach, jeżeli mnie nie ma na treningach, to zawsze ta frekwencja będzie różna. Raz góra, raz dół. I to mnie troszeczkę boli, że nie idą, nie przychodzą teraz, młodzież nie przychodzi z pasji do tańca, takiej naprawdę pasji, jest tylko paru pasjonatów, a reszta to, o, widziałem pana w telewizji, to zaprowadzę dziecko, może sobie zrobić zdjęcie, autograf, ale to nie o taką młodzież mi chodzi, bo to jest chwilowe, ale żeby im przekazać, że to jest fajna zabawa, można sposób na życie dla tych ambitnych oczywiście, żeby spróbowali wyjść sprzed komputerów, bo to jest nasze największe zagrożenie.
To jest sposób na życie. O tak.
Komputery, internet i telewizja. No mamy taką pokrzywioną troszeczkę młodzież, no mamy takie czasy.
Ale dlatego też wymyśliliście wspólnie, bo twoja szkoła tańca to nie tylko ty przecież, twoi przyjaciele, bo to są przyjaciele, nie tylko pracownicy, wiem co mówię.
No tak.
Wymyśliliście coś nowego, coś bardzo, bardzo modnego. Myślę o zumbie.
No tak. Tutaj Zumba jest czymś nowym, która powstanie za 2 tygodnie, więc robimy nabór dla osób chętnych, które będą chciały się zapisać na Zumbę w poniedziałki, czwartki, w godzinach od 19 do 20 i od 20 do 21. Zobaczymy. Zumba nie jest czymś nowym w Polsce, bo to już jest od paru lat i cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem, powodzeniem, ponieważ są proste kroki.
Mhm.
Naprawdę osoba na totalnie dwie lewe nogi, dwie lewe ręce, nic nie potrafiąca da sobie radę, ponieważ to jest proste. Jest parę prostych kroczków, trochę z salsy, trochę z rumby, trochę z...
Chodzi o ruch.
Słucham?
Chodzi o ruch.
Chodzi o ruch. Fajna muzyka, skoczna, ludzie się bawią. No, ja byłem na paru zajęciach zumby, sam osobiście, stałem sobie w rzędzie i podskakiwałem, to po godzinie to mówię, Jezu, jakie to jest wyczerpujące. A mam kondycję, bo tańczę parę godzin dziennie, trenując młodzież, sam automatycznie zmuszam się do wysiłku, co mnie utrzymuje w dobrej formie fizycznej. Nie jestem z tych instruktorów, którzy pokazują palcami i teorię wykładają, bo to szybko taki człowiek traci jakby no swoje walory takie tej młodości. My jako tancerze możemy przedłużyć sobie ten okres młodości, oszukać czas o parę lat. To mi się to podoba. No.
Ale po drodze miałeś kilka fajnych takich przystanków, powiedziałabym. Pamiętam, jak dowiedzieliśmy się, że bierzesz udział w castingu do teledysku Madonny.
Tak.
Dobrze pamiętam?
Znaczy to była trasa koncertowa zorganizowana na ten rok 2012 i w 2011, rok temu w listopadzie, dokładnie w tym samym czasie, była taka akcja przez 3 tygodnie Madonna szukała tancerzy do swojego nowego, no, swojej nowej trasy koncertowej.
Mhm.
Podpisała umowę ze Smirnowem i Smirnow rozreklamował to w 50 państwach z całego świata. Szukali wybitnych tancerzy.
I co napisali do ciebie, czy ty ich znalazłeś? Jak to jest?
Nie, nie, to była taka reklama, szła w komercyjnych stacjach, w internecie się ukazywały takie strzały parusekundowe, Madonna szuka tancerzy. Krótka informacja, to mi wystarczyło, żeby znaleźć całą procedurę, 10 stron A4 przepisów, jak nagrać filmik, co musi być zawarte i tak dalej, co powinno zawrzeć się w takim krótkim, minutowym CV tancerza, który chce tańczyć z Madonną.
Trudna sztuka.
No trudna sztuka, ale myślę, że zrobiliśmy kawał dobrej roboty właśnie tutaj z ekipą również. Toruń24 to nagrywał. Mam sentyment do tego, bo to był naprawdę dobry kawał roboty. Kiedykolwiek jak wysyłam swoje CV do ludzi, to każę się wzorować, żeby zerknęli na to, co my nagraliśmy, bo to jest taka pigułka, Artur w minutę, pigułka takich moich możliwości.
Zostałeś zauważony. I po raz kolejny.
Tak, tak. Po raz kolejny, tylko że to wiadomo, że taki casting przechodzi, to jest mnóstwo czynników wpływa. To wzrost, to uroda, to za dużo takiego tańca, to za dużo akrobacji może być. Można teraz gdybać, co przyczyniło się, że jednak z tych iluś tam tysięcy osób niezauważony zostałem i nie byłem zaproszony do Nowego Jorku. Ona wybiera 10 tancerzy, z tego jedna osoba przechodziła dalej, po prostu wybierana jedna osoba, taki rodzynek. Widziałem osoby te finałowe, tą dziesiątkę, no i ze 4 osoby naprawdę były mocne, reszta to jakiś los sprzyjał.
Bo los ci sprzyja, chłopaku. Jesteś z Torunia.
No, nie!
<laughs> Nie ma innej opcji.
<laughs> Ale się cieszę, że w ogóle takie akcje są, bo mało kiedy można w ogóle uczestniczyć w czymś takim. To jest duży projekt na cały świat. To nie jest tylko taka ogólno, nie wiem, wojewódzka, ogólnopolska, tylko z całego świata ludzie wysyłają swoje CV. Albo się uda, albo się nie uda. No, ja jestem akurat taki, że wszędzie, gdzie można i tylko co związane z tańcem będę próbował. Póki mam siły, jestem...
A jak to było z Dawidem Basem? Bo twój najnowszy projekt to teledysk do najnowszej produkcji Dawida Basa.
Tak. No, tak, tak, tak. Tak.
Niesamowicie miałeś.
Fajnie, co? Fajnie.
Pięknie. Pojechałeś do Saint-Tropez?
<laughs> Tak, Saint-Tropez, tak, Saint-Tropez, fajna miejscowość.
Do you Saint-Tropez było?
Byliśmy we Francji właśnie w Cannes, Saint-Tropez, Monaco i Monte Carlo.
<laughs> Opowiedz o tym teledysku.
Ojejki, to było troszeczkę taki w ogóle spontan, bo my jesteśmy osobami bardzo takimi porywczymi. Mamy pomysł, uderzamy, realizujemy. To jest fajne, bo takie zastanawianie, gdybanie, no wasi chłopcy, no.
Wieczni chłopcy. Tak.
Gdybanie, co by było gdyby. Ja mówię, słuchaj, masz fajną muzę, bo jak parę razy miałem okazję być u was w studiu i nagrywać jakieś krótkie reklamówki odłącznie mojego studia,
Dawid Bas pracuje u nas.
I Dawid Bas pracuje właśnie, składa te wszystkie reklamy. I pewnego dnia puścił mi swoje projekty muzyczne. Ja myślałem, że to są jakieś zagraniczne kawałki przerobione, że są tak dobre. Tak, i mówię, jak on to poprzerabia?
Zdziwiłeś się trochę, co? <laughs>
On mówi, nie, on złożył to od podstaw, od zera. Ja mówię, niemożliwe. No, bo nie znam się na muzyce tak od podszewki, jak to robią osoby, które składają w ogóle muzę od pierwszego dźwięku, pierwszej noty, pierwszego uderzenia do końca. I pokazał mi, na czym to polega i że to...
Ale już wtedy miał zamysł, że ty będziesz tancerzem w jego teledysku? Czy to było tak, wiesz, tak po prostu zainteresowanie?
Nie, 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 to było tylko na zainteresowanie. Mówię, od kiedy układasz muzykę? On mówi, już pracuję w tym od 10 do 12 lat, już składam muzykę, wcześniej gdzieś tam wysyłał na YouTube jakieś swoje propozycje, ale to były takie strzały zupełnie początkowe. Ja mówię, teraz przy tej dobie techniki, nagrywania w HD, mówię, to nic tylko do któregoś z kawałków, mówię, wybierz sobie najlepszy swój na dzień dzisiejszy utwór, który masz, albo sentyment, albo wiesz, że to jest to. I składamy jakiś teledysk. Ja chętnie bym zatańczył do tego, bo muza jest na tyle dynamiczna, że to są moje klimaty. Oczywiście tańczę hip hop, tańczę new style, tańczę ten jak disco, zaczynałem od disco. Będąc w Stanach przebranżowiłem się trochę, ale te wszystkie ruchy dynamiczne ciągle są w moim sercu, bo ja nie lubię być tym takim tancerzem zupełnie undergroundowym, jak to są, mówią, że underground to jest to, co tancerz powinien być, niekomercyjny. No ale niestety komercja to jest to, co chcę pokazać twój talent światu, nie trzymać tego tak jak Dawid trzyma wszystko w swoim komputerze, te wszystkie nowinki technologiczne, jeśli chodzi o muzykę.
Zupełnie inaczej, tak.
I mówię, jeżeli to będziesz trzymał na pulpicie, to nikt tego nie zauważy. Dajemy to światu. No i nagraliśmy ten teledysk, byliśmy przez 5 dni we Francji. W ciągu 3 dni nagraliśmy ten cały klip. Dużo śmiesznych sytuacji było, naprawdę fajnych. <laughs>
<laughs> Powiedz mi, czy takie znajdowanie takich projektów to przychodzi ci tak właśnie tak spontanicznie, że przy okazji bycia gdzieś, czy masz kogoś, kto wyszukuje w sieci i mówi: Artur, a może tu, a może tu?
Nie.
Czy masz takiego menadżera swojego?
Na początku współpracowałem z osobą, która miała mi prowadzić medialnie i tak dalej. Nie zawsze się to sprawdza. No mamy rynek bardzo malutki. Polska jest tak
Czy sobie dasz radę sam?
małym państwem, że 2-3 telefony do różnych ważnych agencji i mam obraz, co się dzieje w Polsce. Tylko trzeba być w centrum zainteresowania, czyli w Warszawie, bo będąc w Toruniu, znaczy ja usłyszę o czym, co się dzieje, to już jest czasami po, albo jest problem z dojechaniem, bo mam jakieś inne rzeczy, projekty, czy zobowiązania, zajęcia taneczne i to się koliduje.
Nie ukrywam, od przyszłego roku, styczeń, luty, planuję się przeprowadzić do Warszawy i tam spróbować swoich sił medialnie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, ja tak, będę tutaj dojeżdżał na zajęcia.
Ale szkoła w Toruniu cały czas będzie.
No, 200 kilometrów to jest tak.
Mhm. I nigdy nie zmienisz numeru telefonu.
I oczywiście przepisowo jeżdżąc.
Nie, no oczywiście, to numeru telefonu Artur Cieciórski nie zmienia.
<laughs> Nie, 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 tego nie zmieniam.
To nie jest marketingowy ruch.
To <laughs> podaję.
<laughs> To teraz powiedz o sobie trochę prywatnie. Wiemy, że to była wielka rewolucja dla twojej żony, żeby się tu przenieść.
Aha. Aha.
Niesamowicie dziewczyna się poświęciła.
Tak.
Przeniosła się z jedną waszą córką i tu
Urodziła nam się druga córeczka Shaida. A 2 latka za tydzień skończy, 15.
już 2 latka.
Tak, 2 latka. Nie, szybko ten czas leci, co?
Tak.
Projekt taki jest, energetyczny, nie wiem, ale to, co ona wyprawia, to mi włosy mi stoją, dlatego tak ciągle stoją, bo jak widzę, co ona wyprawia, skacze, przeskakuje z pufy na pufę.
No zgadnij po kim. Jesteś spełnionym człowiekiem.
Dom wybudowany,
Aha, właśnie. Kiedy będzie syn?
a drzewo jest zasadzone, syna nie ma.
<laughs> Jeszcze.
<laughs> Jeszcze nie ma. Myślę, że z tym to będzie problem, bo te strzały takie mogą być do 10 razy sztuka, to ja dziękuję bardzo. <laughs>
Czy Artur Cieciórski, ostatnie moje pytanie, zamierza napisać książkę, bo to ostatnio bardzo modne, że się pisze książki o sobie.
Aha. Za dużo szczegółów takich prywatnych, czy nie wiem, czy takich na tle, co się działo w moim życiu, jak to się zaczęło, że nie wiem, czy bym chciał, żeby to ludzie czytali, bo może byli albo zawiedzeni, albo zaskoczeni, że takim torem można dojść do nie wiem, tego etapu mojego życia, gdzie ja teraz się znajduję. A może? Na pewno spisuję to wszystko, co się dzieje, bo mam taką tendencję, takie jakby złote myśli przez całe życie lecą. W takich pamiętnikach, różnych zeszytach gdzieś tam odnotuję, bo są rzeczy, które przemijają. Tak, teraz jest technologia, gdzie się robi fotki, nagrywa się zwykłym telefonem różne akcje, rzuca na YouTube'a. Jest to łatwiej, ale jednak wiele rzeczy umyka nam ciekawych, które może ktoś czytając powie: Jezu, jaki on jest zwariowany. Mam nadzieję, że kiedyś, może nie zastanawiałem się nad tym, naprawdę.
To jak napiszesz, to daj nam znać jako pierwszym, dobrze?
Dobrze, dobrze.
Żebyśmy mogli dać internautom oglądającym nas w internecie jako prezent, jako nagrodę. Bardzo ci dziękuję za rozmowę. Życzę wielu sukcesów i pamiętaj, nie zapominaj o Toruniu, bo o Toruń o tobie na pewno nie zapomni.
Również, dziękuję. No, nie, oczywiście, nie. No to jest moje miejsce, jeśli chodzi o serce i mój dom, ale pracę niestety muszę szukać wokoło, bo to jest taki biznes rozrywkowy. No, w Toruniu nie mamy jakichś tam wielkich, wielkich scen, czy telewizji potężnych, gdzie można dla wielu set osób znaleźć zatrudnienie, więc no, ja jestem takim jednoosobową firmą, która jeździ i robi wielkie show. No, także również dziękuję ślicznie.
Dzięki, że jesteś, Artur. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dziękuję pięknie. Cześć.